Nowoczesny plac zabaw, otwarcie ulicy i zabawki z duszą. Miasto żyje, wydanie osiemdziesiąte piąte.
Ulica Obrońców Płocka tysiąc dziewięćset dwudziestego roku jest już przejezdna.
Po raz pierwszy w Płocku udostępniamy do już pełnego ruchu ulicę, która powstała przy udziale środków ministerialnych. Popularna schetynówka. Po raz pierwszy Płock w ubiegłym roku pozyskał środki. Pokazujemy, że potrafimy je także skutecznie wykorzystać.
W ramach remontu powstała między innymi nowa nawierzchnia, chodniki, kanalizacja deszczowa i sieć wodociągowa. Jest szansa, że przy udziale środków ministerialnych zostanie wyremontowana także kolejna płocka ulica.
Miejski Zarząd Dróg złożył do Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Warszawie wniosek o kolejną schetynówkę, którą mielibyśmy realizować w roku przyszłym. I to jest zadanie przebudowa Alei Jana Pawła drugiego łącznie ze skrzyżowaniami ulicą Wyszogrodzką i Czwartaków wraz z przebudową istniejących sieci.
W Płocku działa już kolejne urządzenie do preselekcyjnego ważenia pojazdów. Waga została zamontowana na trasie księdza Jerzego Popiełuszki. Będzie wykorzystywana do kontroli i eliminowania przeciążonych samochodów ciężarowych i dostawczych wjeżdżających do miasta od strony południowej. Nowe urządzenie, podobnie jak to działające od dwa tysiące jedenastego roku na ulicy Wyszogrodzkiej, przez całą dobę rejestruje między innymi masę każdego przejeżdżającego pojazdu, naciski na poszczególne osie, prędkość oraz numery rejestracyjne. Na ulicę Tumską po wielu latach powrócił bar mleczny. Lokal w podwórku pod numerem trzynastym założyła Fundacja Ekonomii Społecznej Przystań. Bar to pierwszy w Płocku zakład aktywności zawodowej. Pracę w nim znalazło dwadzieścia pięć niepełnosprawnych osób. Skorzystają nie tylko oni, ale wszyscy mieszkańcy Płocka. W barze podają smaczne i przede wszystkim tanie posiłki. Okazję do spróbowania mieli już między innymi goście, którzy wzięli udział w uroczystym otwarciu baru.
Jeszcze raz gratuluję tego pomysłu, tej inicjatywy i życzę, żeby ten bar spełnił oczekiwania wszystkich, zarówno tych, którzy go zorganizowali, jak i tych, którzy będą z usług tego baru korzystać.
Dobra wiadomość dla najmłodszych mieszkańców Płocka i ich rodziców. Nowoczesny plac zabaw przy Alei Kilińskiego już wkrótce zostanie oddany do użytku. Prace na terenie Ogródka Jordanowskiego dobiegają końca. Większość zabawek jest już na swoim miejscu. Niedługo będzie można je wypróbować. Oprócz tradycyjnych huśtawek czy zjeżdżalni, na dzieci czekają między innymi ścianki wspinaczkowe, linarium, rampa dla deskorolkowców, a nawet samochód. Powierzchnia placu jest pokryta kolorową pianką, która zapewni dzieciom bezpieczeństwo. Plac zabaw powstaje dzięki wspólnej inwestycji Urzędu Miasta Płocka i P K N Orlen, głównego sponsora inwestycji.
Płock stroi się już na święta. Trwa montaż dekoracyjnego oświetlenia. W niektórych częściach miasta ozdoby już świecą, w innych pojawią się do dwudziestego grudnia. Stary rynek rozbłyśnie w Mikołajki. Po raz pierwszy dekoracje pojawią się też wzdłuż całej Alei Piłsudskiego. W zoo rozstrzygnięto konkurs na najlepszy karmnik dla ptaków. Ptasie stołówki budowały dzieci z płockich i okolicznych szkół. Autorzy najlepszych prac spotkali się w zoo i odebrali nagrody. Młodzi miłośnicy przyrody wykazali się nie tylko zdolnościami technicznymi, ale również wiedzą. Podpowiedzieli nam, jaki powinien być karmnik idealny i czym powinno się dokarmiać ptaki.
Powinien być całkiem duży, żeby ten ptaki mogły przylatywać dużo gromadami. No, każdy ptak ma inne potrzeby, więc głównie ziarnami, słoniną, jabłkami.
Na zakończenie zaproszenie na dwie niezwykłe wystawy. Pierwszą z nich można podziwiać w domu Darmstadt. To przypomnienie sięgającej tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku historii Domu Kultury, mieszczącego się z przerwami u zbiegu ulic Tumskiej i Sienkiewicza. Dla jednych zwiedzanie ekspozycji będzie świetną okazją do wspomnień, dla innych szansą na poznanie bogatej historii płockiej kultury. W Bibliotece dla Dzieci Chotomek można oglądać zabawki z duszą. Na ekspozycji stylizowanej na sklepik z zabawkami i dziecięcy pokój sprzed lat znalazło się prawie osiemdziesiąt eksponatów. Historia wielu z nich sięga początków ubiegłego wieku. Zabawki pochodzą z prywatnych kolekcji płocczan.
To jest pani Larisa Adamkiewicz, osoba prywatna, która kolekcjonuje zabawki. To jest pani Aniela Lewandowska, plastyczka, która piękne rzeczy potrafi robić i te duże, przestrzenne właśnie rzeczy, zabawki, które możemy podziwiać, to są właśnie jej wyroby. Poza tym masę osób takich bardzo serdecznych, zaprzyjaźnionych czytelników, którzy przynieśli swoje pamiątki i to jest bardzo fajne. Myślę, że to będzie świetna okazja, że właśnie, żeby w tym okresie świątecznym, jesienno-zimowym przenieść się faktycznie w czasie.
Wystawie ma towarzyszyć wiele imprez. Szczegóły na stronie internetowej Chotomka.